Witam serdecznie, jest ze mną Tomek Gołębiewski, organizator akcji, którą można krótko nazwać dwadzieścia cztery godziny non-stop ze Skierniewic do Gdańska. Tomek, po co i dlaczego?
Tak, dwadzieścia cztery godziny, Kamilowe bajki, akcja Rowerem po zdrowie. Startujemy ze Skierniewic do Gdańska, trzysta sześćdziesiąt trzy kilometry w dwadzieścia cztery godziny. Celem akcji jest zbiórka pieniędzy na operację serca dla ośmioletniego Kamila Kobyłeckiego ze Skierniewic.
A dlaczego akurat dla Kamila zbieracie te pieniądze? Jak to się stało, że on stanął na waszej drodze?
Kamila, z Kamilem spotkaliśmy się całkiem przypadkiem i przypadkowo trafił, jakby powiedzieć, do, do naszych, do naszych serc. Sam pomysł akcji zrodził nam się na początku roku. Stwierdziliśmy, że jadąc do, jadąc do Gdańska i pokonując taki duży dystans, jesteśmy w stanie zrobić coś dla, dla kogoś, pomóc komukolwiek. Dziś finał całej akcji Kamilowe Bajki i, i ta trasa, do której się przygotowywaliśmy tak naprawdę od stycznia, e, czyli trzysta sześćdziesiąt trzy kilometry przed nami, czas dwadzieścia cztery godziny. E, liczymy, że dojedziemy troszeczkę wcześniej, natomiast e, zobaczymy, co nas e, spotka po drodze. Wiem, że prezydent Leszek Trębski ma specjalną, specjalny prezent dla, dla Kamila.
Razem z Kamilem chcemy Wam podziękować za pomysł, za podjęcie tej akcji, bo cel jest słuszny. Daliście przykład, myślę, że wart naśladowania. Trzymamy za Was kciuki, szerokiej drogi.
Chciałbym, żebyśmy tak jak treningowo pojechaliśmy te trzysta dwadzieścia pięć, tak i teraz jedziemy taktycznie. Tempem dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem, więcej nie staramy się nie jechać, przynajmniej na początku. I później tym bardziej chyba więcej, więcej nie podołamy. Przystanki mniej więcej robimy tak jak wtedy, czyli co dwadzieścia pięć kilometrów, e, jakieś pięć minut na, na to, żeby się napić, e, załatwić i, i, i rozprostować. Co dwadzieścia pięć kilometrów.
I wszyscy wiemy, wszyscy wiemy, co mamy robić.
Pomagajmy wszyscy razem, chłopcy, będzie pełnym gazem!
Trzymajcie kciuki!
Grać w piłkę.
Kamil się urodził z ciężką wadą serca, jest to serce jednokomorowe, nie ma lewej komory. Jest już po czterech operacjach, przed nim jest jeszcze ostatni etap, który no, musi być niestety wykonany w Niemczech. W zasadzie to chłopaki nas tutaj znaleźli. Pamiętam dzień, kiedy Tomek do nas zadzwonił i zaoferował pomoc. No, wydawało mi się wtedy to nieprawdopodobne, ale jednak chłopaka, chłopacy pokazali wszystko, co, na co ich stać.
Różnie było, były odcinki trudne technicznie, ale daliśmy sobie ze wszystkim radę, także jesteśmy tutaj w komplecie.
Jedna stłuczka, dwa skurcze, poza tym okej. A, jeden zastrzyk. Gotówki oczywiście.
Przyjechało nas dziewięć osób yy, fizycznie, tak, ale w naszych sercach przyjechał razem z nami nasz yy, świętej pamięci kolega, który zginął miesiąc temu, a, a był również w naszej drużynie.
Chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim, którzy pomogli tak naprawdę Kamilowi, którzy nas wspierali przez cały, cały okres i wszystkie, wszystkie imprezy, które, które robiliśmy.
No, jesteśmy pod wielkim wrażeniem ich wyczynów i no, tych motywacji i trudów, jakie musieli pokonać. I powiem szczerze, że w dniu dzisiejszym pokazali, że
Chcieliśmy wykąpać się w morzu i przespać na plaży, ale niestety u was pada.
No, tak, tak, ale pogoda nam pokrzyżowała trochę plany, dokładnie.
Zwinność, gibkość i siła to cechy, które są niezbędne podczas wspinaczki. Ale co wtedy, gdy ich nie ma? Ano okazuje się, że nic. Zaraz udowodnimy, że w tym ekstremalnym sporcie świetnie radzą sobie również osoby, które na co dzień poruszają się o kulach. W Krakowie odbyły się ósme małopolskie zawody wspinaczkowe osób niepełnosprawnych imienia Jurka Gizy.
Jesteśmy w Centrum Wspinania Reni Sport w Krakowie w Bronowicach. Odbywają się tu zawody wspinaczkowe dla osób niepełnosprawnych. Oczywiście to nie jest tak, że to są osoby w pełni niepełnosprawne, bo jeżeli ktoś wychodzi do góry i daje sobie radę, to tak naprawdę okazuje się, że jest to sport dla wszystkich.
Proszę zobaczyć, wszyscy dopingują wszystkich, a uśmiech na twarzach tych dzieciaków, które dochodzą na górę, no to przecież to jest bezcenne. Tak?
To jest świetna zabawa, bo, bo człowiek od dziecka jest nauczony do tego, że się gdzieś drapać, prawda? Wychodzi z łóżeczka, gdzieś tam się wspina. Matka ciągle mówi, nie właź gdzieś tam, prawda? Dzieci mają to w naturze, a młodzi ludzie tym bardziej też kontynuują tą drogę i stworzenie takich centrów wspinaczkowych jest świetne, dlatego że jest stosunkowo tani sport, bardzo łatwo go realizować, prawda? Niewiele trzeba do tego, tylko chęci.
Agnieszka, jak było? Agnieszka?
Fajnie!
Co ci się najbardziej podobało?
Że ja musiałam wyjść na, na górę.
A widziałam, że tam brawo sobie nawet biłaś na górze.
Tak, tak.
Jak się tam czułaś?
Do, dobrze.
Przez swoją obecność chcę pokazać im, że można coś osiągnąć w życiu, że warto się wspinać, że warto chodzić na ściankę i tak jak mówię, niezależnie od tego, gdzie każdy swój tam Everest umieści, prawda? To nie musi być fizyczny Everest o określonej wysokości, ale to chcę im pokazać, że, że można coś osiągać, jeśli tylko się chce, jeśli ma się wiarę w siebie, jakąś tam waleczność i, no i taki, taką potrzebę machania szabelką, czyli taką duszę wojownika i oni tak wierzą w to, że ja miałem duszę wojownika, oni też ją będą mieli i pewnie mają.
Nie chodzi o ceny, nie chodzi o to, żeby tworzyć jakąś sztuczną sytuację związaną z, ze współzawodnictwem. To jest raczej okazja. Akcent sportowy się w uczestnikach na pewno wzbudzi, natomiast główną ideą jest jakaś integracja, spotkanie i miłe spędzenie czasu w fajnej atmosferze.
My się już znamy, to już kolejne zawody. My się cieszymy, że one jest kolejna edycja. Nasi uczestnicy cały rok czekają na to, czy, czy prezydent i miasto zgodzi się dofinansować to przedsięwzięcie.
I, I tak naprawdę już włączył się w takie zawody wspinaczkowe Tarnów. Tutaj Toruń był wielokrotnie wspominany jako prekursor chyba takich zawodów ścian- wspinaczkowych dla osób niepełnosprawnych i spotykają się tu duż, różne środowiska. Są osoby niewidzące, są osoby niedowidzące, my mamy osobę głuchoniemą, której najtrudniej, najtrudniej podpowiadać z dołu, gdzie ma nogę postawić, ale są też osoby właśnie na różnym pułapie sprawności intelektualnej i wszyscy wobec tej ścianki jesteśmy równi.
Jarek, ty chodzisz normalnie o kulach i się wspinasz?
Tak.
Jak ty to robisz?
No, mm, po prostu ja, ja już y, lubię, lubię tak, lubię chodzić na ściankę, to jest rewelacyjna sprawa. A ja mam dużo, dużo mam ręce wyćwiczone przez kulę.
Jarek, dałeś radę, no gratulacje, jak ty to zrobiłeś?
Bez żadnego problemu. Warto się wspinać, bo to jest super frajda, naprawdę. To co dla mnie instruktorzy robią mi tutaj cała ekipa, to naprawdę jest rewelacyjna sprawa.
Co się tam czuje na górze?
Yy, dużo adrenaliny.
Bo tutaj nie ma pojęcia, kto jest sprawny, niepełnosprawny. Wszyscy mają linę, mają uprząż, mogą się wspinać, a równym takim mianownikiem wszystkim jest, są emocje.
Ja akurat mam ten problem, że na przykład lepiej widzę z daleka niż, niż, niż z bliska. No dałam radę, no myślałam, że będzie gorzej.
Trenujemy już od roku, przygotowujemy się, więc chcemy tutaj pokazać swoje możliwości, swoje osiągnięcia, jakby zdać egzamin z rocznych przygotowań na ten krakowski właśnie tutaj turniej sportowy. Jak się zbliżają zawody, to oczywiście już konspekt treningowy rusza i, i zwiększamy mobilizację na y, taką typowo konspektową, jak zawodowcy, y, i siłówka, i czasówka, także jesteśmy w pełni przy, przygotowani i wtedy dwa razy w tygodniu jakby jeszcze y, mobilizujemy nasze siły.
Co tobie najbardziej odpowiada w tym sporcie?
Sukcesy, dobra atmosfera i dobra publiczność.
Oni to strasznie przeżywają i to jest, to naprawdę aż cieszy, prawda? Bo tu, tu nie ma smutku. Oni się cieszą, wiedzą, że to jest fajna zabawa i no nie wiem, to jest takie, i chęć takiego realizowania się. Tu spotkałem niektórych kolegów, którzy w zeszłym roku byli, poznali mnie, cześć, cześć, jak no znów dzisiaj będę lepszy. Oni widać żyją tym.
Wiem, ile wysiłku i radości sprawia im przyjechanie na zawody, więc kibicujemy wszystkim. I tego uczę swoją drużynę, że tak, tak angażuję ich do tego, żeby, żeby przeżywać ten wysiłek wspólnie.
W połowie chyba trochę sił zabrakło.
Zabrakło trochę sił, tak.
Trzeba więcej, więcej ćwiczyć?
Tak, troszkę więcej.
A co jest najfajniejsze we wspinaniu?
Ten dzwonek, ten dzwonek.
Ćwiczenia na sali są z reguły nudne, mozolne, to jest wiele powtórzeń, a ukryć to w formie czyli wyciągania, prostowania się w przedziwny sposób, wyginania swojego ciała, mimo że ja mam zawodnika, który jest o kulach i zmierzenie jego wysiłku na prawdziwej skale, czy na ściance tutaj sztucznej, to jest motywacja dla tych bardziej sprawnych, ale też niepełnosprawnych, żeby ćwiczyła swojej wytrzymałości i dla nas to jest ukryta forma rehabilitacji leczniczej.
To jest koordynacja ruchowa, czyli ręce, nogi, wzrok, stres.
Dzieje się w granicach bezpieczeństwa. Jest profesjonalny instruktor, jest zabezpieczenie, są kaski, uprzęże, są bezpieczne drogi i to wszystko sprawia to, że to, co się wydaje pod ścianą, że to jest niemożliwe, staje się nagle możliwe po kilku ruchach.
Z pasji nie trzeba się tłumaczyć, prawda? To jest taka choroba, z której zmienić jednego na drugie co tydzień, co miesiąc, co pięć lat. Natomiast pasja, jej się nie da kupić. Przeważnie człowiek nabywa przez przypadek pasję, no i z nią już tak pozostaje do końca życia.